Witam, nazywam się Anna Pełkowska, jestem lekarzem alergologiem. Moi pacjenci zgłaszają się do mnie z różnymi problemami zdrowotnymi, jak również z objawami, które można lub nie przypisać alergiom. W tym odcinku omówię rodzaje alergii i jej objawy oraz spróbuję odpowiedzieć na pytanie, co nas uczula najczęściej. Alergia to nieprawidłowa odpowiedź organizmu na substancje tolerowane przez tak zwanych niealergików. Substancje te zwiemy alergenami. Dodatkowo ta odpowiedź musi zajść z wykorzystaniem mechanizmów immunologicznych, czyli z zaangażowaniem naszego układu odpornościowego oraz kolejny warunek, związany ze sposobem reakcji układu odpornościowego, alergia występuje przy powtórnym kontakcie z alergenem. Alergię możemy podzielić na wiele sposobów. Na przykład można to zrobić ze względu na sposób dostawania się alergenu do organizmu człowieka, co sugeruje od razu powstawanie głównych objawów, na przykład alergie pokarmowe, tu zakładamy głównie dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego. Spodziewamy się na przykład wymiotów, biegunki, bólu brzucha. Kolejno w tym podziale wyróżniamy alergie wziewne, oddechowe, czyli potencjalne objawy to kichanie, katar, kaszel, duszności. I na końcu alergie kontaktowe, skórne, czyli tak zwany wyprysk. Inny podział to ten związany z atopią, a dokładniej przeciwciałami IgE. Alergie zależne od tych przeciwciał oraz od nich niezależne. Ten podział z kolei związany jest z działaniem naszego układu odpornościowego i sposobem jego reakcji na alergen. Dotyczy rodzaju wykorzystywanych komórek układu odpornościowego, substancji przez niego produkowanych, a co za tym idzie również charakteru dolegliwości. No i na koniec jeszcze jeden podział na alergie, w których kluczową rolę w generowaniu objawów odgrywa substancja zwana histaminą, na przykład pokrzywka, alergiczny nieżyt nosa i takie alergie, gdzie histamina odgrywa marginalną rolę, na przykład wyprysk kontaktowy. Tu odpowiedź jest stosunkowo skomplikowana, ponieważ statystyki dotyczą przede wszystkim określonych grup alergenów lub określonych rodzajów alergii. Nie każda substancja może zostać alergenem. Najczęściej są to białka, jednak bywa, że uczulają również inne substancje chemiczne. Stąd pierwsza lista alergenów obejmuje podział na białka. Tu listę otwierają białka pyłków i białka pokarmowe, a drugą kategorię stanowią substancje chemiczne, m.in. leki czy większość spośród kilku tysięcy alergenów kontaktowych. Nikiel, składniki gumy, barwniki tekstylne, substancje zapachowe. W kolejnym podziale, w którym podzielilibyśmy z kolei alergeny na grupy związane ze sposobem kontaktu z naszym organizmem, mamy następujące ważne alergeny. Alergeny wziewne, Tu najczęstszymi alergenami są pyłki roślin, roztocza, alergeny zwierząt, alergeny pokarmowe, zarówno białka roślinne, np. orzechy czy jabłka, jak i zwierzęce, np. białko jaja czy mleka, alergeny kontaktowe, np. metale przejściowe, substancje zapachowe, składniki gumy. Jednak kluczową rolę dla większości z nas powinien odgrywać inny podział, który decyduje nie tyle o częstości, ile o ciężkości objawów alergii, a to z pewnością jest dla alergika najważniejsze. Alergeny bowiem mogą rozpadać się pod wpływem obróbki termicznej i te są w miarę bezpieczne dla alergika, lub być termostabilne i niestety tego typu alergeny mogą wywołać zagrażające życiu reakcje alergiczne, np. wstrząs anafilaktyczny. Całe szczęście takie alergie zdarzają się stosunkowo rzadko. Podobnie istotnym podziałem, który odpowiada właściwie nie na pytanie jak często, tylko jak długo, jest podział na alergeny sezonowe i całoroczne. Dla alergologa bowiem od częstości alergii na dany alergen ważniejsza jest informacja, jak długo dany alergen działa na alergika. Stąd od pyłków drzew groźniejsze są na przykład roztocza. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was pomocny. Bądźmy razem bliżej zdrowia.